Dzień dobry, z tej strony Pumer, dziś witamy w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj wam pokażę, zagramy sobie taki challenge, że co śmierć powiększam swoją obudowę o jedną warstwę, więc zaczynamy. No dobra, nawet spoko mapka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Już mi się to nie podoba. <laughs> Jak mogłeś się zabudować? No dobra, czyli kolejny raz zginęliśmy. No to znowu obudowujemy. Muszę się oduczyć spadać do Voida, nie? Bo to już wychodzi poza progi normalności, nie? Jakby nie dodam nic innego do tej obudowy, bo... O nie. Oni chcą się sojuszować. Oj, oj, oj. No dobrze, że mu tam rozwalił. Dobra, wszyscy powoli się eliminują. To jest! Ja się tu już gubię, nie? To boli troszkę w oczy, jak teraz na to patrzę, nie? Dobra, szybko pójdziemy sobie go zabić. To niedobrze, jak teraz będzie do nas szedł cały czas. Teraz muszę pójść sobie do Aqua kolegi. A to będzie troszkę prostsze, bo nasz kolega zbudował most. O nie! A kto idzie tutaj? Dobra, klikłem go. Ale poleciał chłop. Dobra, boom. I teraz został nam jeszcze biały. Zapewne on idzie tam do mnie. A nie, on tutaj jest. O, cześć, kolego. Wynocha stąd. <laughs> Nie, no dobra, musiałem już się. Ej, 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 oddawaj. <gasps> Ale on jest dobry. On mnie bije. <laughs> No to tak, witamy w następnej giereczce. No i robimy znowu ten challenge. Tylko tym razem, no, będę więcej gadać. No to tak, jak nie zobaczyliście odcineczka poprzedniego, to polecam zobaczyć i potem będziecie po prostu wiedzieć, czemu obudowywuję tak beda, a nie normalnie.
A, jeju, wystraszyłem się. No dobra, no chodź, screenka. A gdzie? Gdzie? Tutaj. No dobra. Dobra, no to chyba teraz po aqua kolegę pójdę. Aha! I musimy obudować bedzika. No dobra, więc pójdziemy na białego, żeby nie było, że się teamujemy ani nic. Teraz szybko biały będzie wyeliminowany. I teraz kupimy sobie speeda i jumpa potę. I teraz pójdziemy sobie do kolegi różowego. Dawaj Silver! Brawo! <laughs> Silverfish go chyba zabił. <laughs> A jednak. Dobrze, że nie wojnąłem. GG! I dzisiaj wyjątkowo jeszcze zrobimy jedną gierkę. Jeszcze jedną po prostu, że no myślę, że te odcinki są za krótkie, bo w sumie nie mam co tak gadać podczas nich, więc no. I pozdrowienia dla widza tutaj. No widzicie, nawet kolega tu pozdrawia i ty. Co jest takiego, nie wiem, czy to jest. No ale czy możemy przestać się wymieniać cały czas killami? On ma już armor, a ja go nie mam. Jeszcze je gapa! Oj, to nie jest dobrze! To nie jest dobrze. O nie. Kot czerwony. O! To nie jest dobra ręka dla mojej psychiki. Jest! Zdążyłem! I tak, wiem, że zapomniałem obudować, więc zaraz wrócę. I jednak nie wrócę. Bo tutaj teraz kolega mnie raszuje. Więc zginęliśmy około 3 razy, więc musimy zabudować beda. Widzę. Co jest? No to tak, bardzo dziękuję za oglądanie. Myślę, że wam się podobał odcinek. No to bardzo dziękuję za oglądanie. Wbijajcie na mojego Instagrama, TikToka, wszystko macie link w opisie, więc cześć.